Sebastian Wojtysiak, chemia dla klasy siódmej. Zanim przejdę do meritum, to nie wiem, czy mówię do osób pełnoletnich, czy nie, ale jeśli jesteś nawet osobą niepeł-, niepełnoletnią, to pewnie masz w swoim otoczeniu osoby pełnoletnie, jakichś rodziców, przyjaciół i tak dalej. Dzisiaj są wybory. Proszę, przypomnijcie tym, którym możecie przypomnieć, a jeśli sami jesteście pełnoletni, pójdźcie na wybory. To jest szalenie ważne, żeby wszyscy głosowali, żeby jak najwięcej osób oddało głos, żeby te wybory były świadectwem tego, czego chcą wszyscy Polacy, a nie tylko ci, którym się akurat zachce pójść do urn. Więc przypominam o tym, uważam, że to ważne, dlatego mówię o takich rzeczach. Tymczasem, jeśli chodzi o chemię, to skończyliśmy moduł drugi mieszaniny. Był duży, były dwa filmy, wrzucałem je z tygodniowym odstępem. I co tam było w tym module? Było ogólnie o podziale mieszanin na jednorodne, niejednorodne. Przekreślone oko, bo jednorodne to takie, których na oko nie widzimy, że są mieszaninami, wydaje nam się, że są substancjami. Rozdzielanie mieszanin. Różne metody rozdzielania mieszanin, zależnie od tego, jaka właściwość fizyczna na tyle różni dwie substancje, że można je rozdzielić. Czyli jeśli różnią się wielkością ziaren, to sitko, jeśli właściwościami magnetycznymi, czyli jedno jest ferromagnetyczne, tak mówiąc precyzyjnie, to magnes. Jeśli gęstością i nie mieszają się i są to dwie ciecze, to wtedy rozdzielacz. Jeśli mamy różnicę temperatur wrzenia, to możemy wykorzystać odparowanie, jeśli to jest ciało stałe i ciecz, lub destylację, kiedy są to dwie ciecze, to już trochę bardziej skomplikowany proces. I wreszcie, kiedy jest różnica rozpuszczalności w jakimś rozpuszczalniku, to wrzucamy do tego rozpuszczalnika, mieszamy i sączymy przez sitko. Jedno to nierozpuszczalne zostaje na sitku, drugie jest w przesączu razem z rozpuszczalnikiem. Ponadto w tym module pojawiła się gęstość. Gęstość to masa przez objętość i tym wzorem trzeba umieć się posługiwać na wszystkie sposoby. W szkole podstawowej, w klasie siódmej, ósmej, na fizyce, na chemii jest to najczęściej spotykany wzór, najczęściej się z niego korzysta. I tutaj trochę tak bardziej matematycznie napisałem, o co chodzi z zawartością masową składnika i zawartością objętościową składnika, czyli tak zwanym składem, który, przypominam, jest informacją nie tylko co, ale też ile jest w mieszaninie. Teraz zaczynamy nowy moduł, klasyfikacja materiałów, tak go nazwałem. I w ramach tego modułu dowiecie się, że już nie tylko mieszaniny się dzielą na jednorodne, niejednorodne, ale również substancje dzielą się dalej na dwie kategorie i każda z tych jeszcze na dwie kolejne kategorie. Zobaczycie to w filmie Klasyfikacja materiałów. Mam nadzieję, że go obejrzycie, czyli w filmie numer trzy kropka jeden. A to jest, proszę Państwa, układ okresowy pierwiastków chemicznych, zwany też tablicą Mendelejewa i o nim też będzie po raz pierwszy właśnie w tym module i dowiecie się odrobinkę o tym, dlaczego te pierwiastki są ułożone tak, jak są. Więcej w przyszłości, w kolejnych dwóch modułach, kiedy wejdziemy głębiej, wejdziemy w budowę atomu. No i oprócz tego tutaj nadmieniam z punktu widzenia tego, czego oczekuje podstawa programowa, że jest dwadzieścia cztery pierwiastki, yy, których symbole i nazwy powinniście znać. To takie absolutne minimum. Ja do tego minimum moim uczniom jeszcze dokładam fluor, bo to jest bardzo ważny pierwiastek. Nie wiedzieć, czemu się na tej liście nie znalazł. No ale się nie znalazł. Więcej w filmie modułowym. Zapraszam do oglądania.